Kiedy myślimy o grzeczności albo o savoir-vivre, to do głowy przychodzą nam różne rzeczy. Galowe stroje, homar, dziesiątki sztućców i sposób mówienia, który naturalny jest chyba tylko dla brytyjskiej królowej. I to wszystko sprawia, że my czujemy pewien dystans, że wydaje nam się, że to w ogóle nie jest dla nas i nawet jeżeli te konwenanse mają jakikolwiek sens, no to chyba tylko w serialu o życiu w pałacu z kamerdynerem. Ale ten stereotyp przesłania nam jedną naprawdę bardzo ważną rzecz. Wszyscy na co dzień posługujemy się zasadami etykiety i często nie zdajemy sobie z tego sprawy. I właśnie dlatego, żeby pozbyć się tych groteskowych i gorsetowych wizji, razem z Narodowym Centrum Kultury w ramach kampanii Ojczysty – dodaj do ulubionych przygotowaliśmy dla Was cykl filmów o grzeczności językowej. A oto część pierwsza. Ci, którzy śledzą mój kanał na YouTubie, wiedzą, że mam hopla na punkcie pochodzenia słów, na punkcie etymologii. Bo wydaje mi się, że w historii wyrazów ukrywają się takie sensy, które, chociaż niewidoczne gołym okiem, pomagają nam zrozumieć pewne zjawiska. No i tak właśnie jest z wyrazem grzeczny, który dawniej brzmiał krzeczny i który pochodzi od połączenia k rzeczy albo ku rzeczy. Współcześnie pewnie powiedzielibyśmy raczej do rzeczy. Do rzeczy, czyli odpowiedni, nadający się i stosowny. No i jeżeli ktoś był k rzeczy, czy też ku rzeczy, albo w konsekwencji krzeczny i grzeczny, no to znaczy, że nadawał się do przebywania z innymi osobami. Ale nasi przodkowie używali tego wyrazu, wyrazu grzeczny, trochę inaczej niż my, bo opisywali nim nie tylko osoby. Mówili oczywiście na przykład grzeczny kawaler, czyli taki, który jest odpowiednim kandydatem na męża, ale mówili też o grzecznym miejscu na przykład, czyli miejscu odpowiednim do czegoś. I ta odpowiedniość została w wyrazie grzeczny do dzisiaj, ale muszę Wam powiedzieć, że ja mówię tutaj o jednym z wielu znaczeń wyrazu grzeczny, no bo grzeczny może oznaczać na przykład posłuszny. Tak jak grzeczne dziecko to posłuszne dziecko. Ale nie o tym dzisiaj. Powróćmy do naszej odpowiedniości. No bo osoba grzeczna to taka, która się odpowiednio zachowuje, odpowiednio do sytuacji. I dobrze by było, żeby ta grzeczna osoba mówiła także do rzeczy, a nie od rzeczy. I w tych dwóch wyrażeniach również skrywa się to znaczenie odpowiedniości. No dobrze, ale skąd my tak naprawdę wiemy, co jest grzeczne, a co grzeczne nie jest? No trudno, żebyśmy uczyli się tego wszystkiego na zasadzie prób i błędów metodą powiem coś i jeżeli się nikt nie obrazi, to znaczy, że byłem grzeczny.
Oczywiście jest tak, że my jesteśmy uczeni tej grzeczności, najpierw w domu, potem w szkole, a bardzo wiele reguł poznajemy poprzez obserwację zachowania innych osób. I wydaje mi się, że słowo reguły jest tutaj dobrym słowem, ponieważ badacze bardzo często mówią o grzeczności jako o pewnego rodzaju grze społecznej. No i jak to w grze? Czasami wygrywamy, czasami przegrywamy, a czasami musimy użyć kodów, na przykład żeby trochę kimś posterować. No dobra, ale po co nam właściwie taka gra? Ano po to, żeby wytworzyć tak zwaną atmosferę grzecznościową, która łagodzi napięcia w społeczeństwie i po prostu pozwala nam żyć ze sobą w zgodzie. Tworzy klimat, w którym wszyscy mają poczuć się dobrze, a przynajmniej bezpiecznie. Ale oczywiście korzyści płynących ze znajomości tych reguł jest więcej, no bo są to dla nas takie gotowe instrukcje, jak postępować, czy też jak komunikować się z innymi osobami. I nie musimy za każdym razem zdawać się na naszą kreatywność, bo strach pomyśleć, co by było, gdybyśmy musieli to robić. A tak wyciągamy konkretny szablon i wiemy, jak się zachować. Chroni to nas, chroni to drugą osobę i jest po prostu wygodne. Oczywiście polska kultura, jak każda inna, opracowała własny model komunikowania się, własny model strategii grzecznościowych, można powiedzieć, jeżeli mamy trzymać się tej metafory gry. I najważniejsze są jej dwa składniki: symetryczność i solidarność. Pierwsza polega na tym, że jeżeli dostajemy coś dobrego, no to wypada nam się odwdzięczyć. Jest tak i wtedy, kiedy się witamy, i wtedy, gdy wzajemnie pytamy, co u nas słychać. Z kolei solidarność przejawia się we współodczuwaniu z rozmówcą. Na przykład wtedy, gdy gratulujemy, ciesząc się z czyjegoś sukcesu, albo gdy proponujemy komuś pomoc, widząc, że jej potrzebuje. Ale nas, Polaków, na tle innych narodów i innych kultur wyróżnia tak zwana strategia bycia podwładnym. I ja wiem, że może nie brzmi to najlepiej, ale w wykonaniu jest całkiem sympatyczne. Bo polega to na tym, że my celowo pomniejszamy to, co dla nas dobre, a eksponujemy nasze niedostatki. I wprowadzamy tę strategię w życie na kilka różnych sposobów. No i między innymi dlatego właśnie lubimy narzekać. Na pytanie, co słychać, odpowiemy raczej stara bieda niż wspaniale. Nie chcemy, żeby nasz rozmówca poczuł się gorszy od nas. Podobnie jest, gdy słyszymy komplement, na przykład świetnie dziś wyglądasz. Nie wypada nam się z nim zgodzić i mówimy coś w stylu tam coś tak szybko na siebie narzuciłem. Tak samo jest oczywiście z pochwałami, za które podziękujemy, ale za chwilę odpowiemy, że to przecież nic takiego. Bardzo ciekawe w tej grze jest to, do czego się często nie przyznajemy, albo po prostu nie mamy świadomości, że coś takiego jest. No bo nawet kiedy pomniejszamy to, co w nas dobre, albo to, co u nas dobre, no i powiedzmy w reakcji na komplement odpowiadamy, a to taka tam bluzka, którą wyciągnąłem z szafy po 2 latach, no to tak naprawdę prowokujemy naszego rozmówcę do tego, żeby dał nam więcej tych komplementów i tych dobrych rzeczy. Ale oczywiście się do tego nie przyznajemy, no bo nam nie wypada.
Ale jest szansa na to, że nasz rozmówca, kierując się tą zasadą symetryczności, da nam więcej, no bo zaprzeczy naszemu zaprzeczeniu i powie: no co ty, wygląda zupełnie jak nowa. No i wtedy my otrzymujemy te upragnione głaski. Ale jest jeszcze druga strona wprowadzania tej strategii bycia podwładnym w życie, no bo skoro my postawiliśmy się niżej, to oczywiście możemy wywyższyć naszego odbiorcę. I oczywiście tak robimy. Na przykład wtedy, kiedy bagatelizujemy jego przewinienia. I wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy umówieni na spotkanie i ta osoba spóźnia się, ale nie 5 czy 10 minut, ale powiedzmy pół godziny. Jesteśmy źli, bo zależy nam na czasie, ale co robimy, kiedy ta osoba wreszcie się pojawia? Mówimy często wbrew sobie. Nic się nie stało, każdemu może się zdarzyć, zapomnij o tej sprawie, to naprawdę nic wielkiego. No właśnie, ale kiedy wina leży po naszej stronie, nawet jeżeli to nie jest wcale duża sprawa, to oczywiście wyolbrzymiamy tę winę. Jest jeszcze trzecia możliwość. Może być tak, że wina nie leży po żadnej ze stron, no ale wtedy chętnie bierzemy ją na siebie. Jednak współcześnie zauważamy, że ten polski model grzecznościowy zmienia się. Zmienia się oczywiście pod wpływem otaczającej rzeczywistości, ale także pod wpływem innych kultur, w szczególności kultury amerykańskiej. I rodzi w nas to pewien niepokój. Sprawia, że zadajemy sobie pytania, jak zachować się w danej sytuacji, ale to są tematy na kolejne odcinki, do obejrzenia których już teraz Was oczywiście zapraszam. Do zobaczenia i do zaś.